Ósmego dnia ósmego miesiąca dwa tysiące dwudziestego roku uciekliśmy z Zakopanego, zatłoczonego, zakorkowanego. Udało nam się przez Pieniny pod Trzema Koronami pojechać na Słowację. Podziwialiśmy już po słowackiej stronie Haligowskie skały, potem zamek Starej Lubowli, a potem Doliną Popradu wracaliśmy w górę koło miejsca, w którym produkuje się najlepszą słowacką whisky, Nestwil Park. Można zwiedzać ten obiekt, a po głębszej degustacji nawet zanocować tam. Ale my pojechaliśmy dalej. W Drużbachach sprawdziliśmy, jak Słowacy stosują się do przepisów w sprawie epidemii. To naturalny krater trawertynowy w Drużbachach, a potem malownicze ruiny zamków Holumnicy. Potem pojechaliśmy do Kieżmarku obejrzeć zamek kieżmarski. A że zamków nam było mało, pojechaliśmy jeszcze do Zamku Spiskiego. Objechaliśmy w koło, obfotografowali, a potem, żeby spokojnie, bezpiecznie wrócić do Zakopanego, pojechaliśmy dookoła Tatr, przez Mikulasz, Przełęcz Zawozy, przez Zuberec, Orawice, wróciliśmy do Zakopanego. I to wszystko w sumie trwało tylko osiem godzin.